Tu tu tu, pan Jabłuszko, tu tu tu.
To ja. Nawet ładnie dzisiaj. Biało jak zwykle. Tylko czemu ta durna szkoła? No dobra, muszę iść, to idę. Albo nie idę. Nie no, idę.
Halo, centrala. Cel namierzony. Posyłam koordynaty. sześćdziesiąt cztery x, dwanaście y, czterdzieści trzy z.
Jak ja nienawidzę tego miejsca i tych ludzi. No ale dobra, witamy w piekle.
Dobra ludziska, dzisiaj pogadamy sobie o niewolnikach z gór Taurus w okresie starożytnej Mezopotamii.
Dlaczego wciąż tu jestem? Tylko po to, by cierpieć?
Ale zanim to nastąpi, to weźmiemy sobie kogoś do odpowiedzi.
Błagam, tylko nie ja.
No to może pan Jabłuszko. Brakuje ci pięć ocen na półrocze. Zapraszam.
Cholera, no dobra.
Dobrze, to jak nazywał się legendarny wódz Sparty z piątego wieku przed naszą erą?
Czekaj, to był jakiś gościu, co się zaczynał na L. To chyba ten, co wygrał pod Termopilami. To chyba był Leon.
Jaki Leon? To szaleństwo.
This is Sparta!
Widzę, że posiadasz wiedzę na temat adaptacji komiksów Franka Millera. No dobrze, to może dwójka plus za odwagę.
No to ja już może sobie pójdę.
Chyba muszę iść po konserwatora. Widzę, że nasz odgryzek znowu błysnął na historii.
Nie no. Nie błysnąłem jakoś.
No tylko ciekawe, kto teraz zapłaci za tą dziurę w ścianie.
Dobra, mogę już przejść.
Czekaj, czekaj. A gdzie są codzienne kanapeczki?
Wal się, już nic ci nie mam zamiaru dawać, pacanie.
Tak? To teraz pora na tortury.
O nie. Skończyło się torturowanie. A masz.
No zaimponowałeś mi w tej chwili, ale teraz lepiej uważaj, zanim naprawdę zrobię ci krzywdę.
Krzywdę to zrobiła ci matka, wydając cię na świat. Ej goście, patrzcie, będzie bitka.
Nie będzie żadnej bitki. Nie mam zamiaru tracić czasu. Załatwię to tu i teraz.
Ej, co ty robisz, zostaw mnie. Nie, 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 proszę, nie rób tego. O cholera, on odgryzł mi kawałek głowy.
Wow, niezła akcja. Chodźmy, zanim facetka przyjdzie. Jaki idiota. Zanim to odrośnie, to minie jakieś siedem miesięcy, a i tak będę musiał łazić w bandażu na pół głowy. No ale dobra, sprawdzę, może nie jest aż tak źle. Boże, jak ja wyglądam. I jak ja teraz wrócę do domu. Co się dzieje?
W końcu udało się podpiąć pod twój telefon.
Zaraz, ale o co ci chodzi? Kim jesteś?
Ja mam na imię Stefan Robótka i mam dla ciebie bardzo dobrą ofertę.
Dobra, kontynuuj.
Otóż ja i mój ziomek założyliśmy firmę Apple i myślę, że byłbyś wspaniałym logiem naszej firmy.
Że niby logiem tej firmy.
Tak, i oczywiście nie za darmo. Dostaniesz od nas protezę i bardzo, bardzo dużo forsy. To co? Teraz albo nigdy. To jak będzie?
W sumie spoko, mogę się zgodzić.
Wspaniale, no to widzimy się na konferencji. Witamy wszystkich zgromadzonych. Chciałbym dzisiaj Państwu zaprezentować logo naszej firmy. Przedstawiam Wam pana Jabłuszko, proszę o brawa.
Kłaniajcie się królowi.